Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Powinien był wiedzieć.
Ciebie to nie obchodzi.
Gorzej już być nie może.
Podobno jesteś nowym mistrzem areny w Monterze. Gratuluję. To naprawdę wielkie osiągnięcie.
Jasne, czemu nie?
Nowa dostawa? Połóż z resztą.
Naprawdę myślisz, że...
Co sądzisz o waszym przywódcy Mariku?
Marik kocha orków. Jeszcze podczas wojny dla nich pracował.
Pomyślę o tym.
To wazeliniarz. Ciągle siedzi w tyłku orkowego przywódcy Wareka.
Powinien był wiedzieć.
Jego zdolności przywódcze nie są najwyższej próby. Każdy tu dba o swoje i ma coś na sumieniu.
Gdyby to było takie łatwe.
Nie przepadam za Marikiem. To zadufany w sobie dupek.
Które problemy same się rozwiązują.
To ty opiekujesz się magazynem?
Głupie pytanie.
Dobrze ci radzę.
Przecież to widać. I nie jest to łatwa robota, możesz mi wierzyć. Gdy wszystko idzie gładko, nikogo nie interesuje moja praca.
Naprawdę myślisz, że...
Jeśli jednak cokolwiek się zapodzieje, wszyscy natychmiast panikują.
Lepiej się nie wtrącaj.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Potrzeba ci czegoś?
Piętnaście worków pszenicy z farmy zboża na północy.
Ciebie to nie obchodzi.
I to szybko. Jak sądzisz, co tu się zacznie dziać, jak reszta nie dostanie więcej chleba?
Wszystko jest możliwe.
Czego ci jeszcze brakuje?
Nie uwierzysz mi. Wciąż potrzebuję pięciu baryłek mleka z zagrody na zachodzie.
Doprawdy.
No cóż, tak jak mówiłem, ta robota wcale nie jest łatwa.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Lepiej się nie wtrącaj.
Jeszcze coś ci doskwiera?
Wszystko jest możliwe.
Jeśli chodzi o towary, to mam już chyba wszystko.
To pocieszające.
Hmm, może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Co do najemników. Sanford nie uważa cię za dobrego szefa.
Jeśli on będzie tak cały czas,
Tak powiedział?
Tak, wyraził się dość jednoznacznie.
to nigdy do niczego nie dojdziemy.
No cóż, dopóki wykonuje swoją pracę, nie obchodzi mnie, co o mnie myśli.
Lepiej zważaj na słowa.
Żartujesz sobie?
Wszystko jest możliwe.
Jak mogę ci pomóc? Świeża woda, nowe narzędzia, nieużywane pochodnie?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Dopóki płacisz szczerym złotem, mogę ci załatwić wszystko, co tylko zechcesz, nieznajomy.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Pokaż, co masz.
Jasne, powiedz tylko, czego ci trzeba.
Tylko przestań się obijać.
Pokaż mi swoje towary.
Gorzej już być nie może.
Pomyśl o tym.
Naprawdę myślisz, że...
Jasne, czemu nie?
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Dobrze ci radzę, lepiej się nie wtrącaj.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Ciebie to nie obchodzi. Jasne, czemu nie?
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Wszystko jest możliwe.
Tylko przestań się obijać. Lepiej się nie wtrącaj.
Powinien był wiedzieć.
Żartujesz sobie?
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Lepiej się nie wtrącaj. Dobrze ci radzę.
Gorzej już być nie może.
Ciebie to nie obchodzi.
Przecież się nie rozerwę.
Lepiej się nie wtrącaj. Tylko przestań się obijać.
Każdy musi zapłacić.
Wszystko jest możliwe.
Przez ciebie jestem spalony u Malika, ty świnio!
No i? Co zamierzasz z tym zrobić?
O, precz mi z oczu!
Ciebie to nie obchodzi.
Tak właśnie myślałem.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Tylko przestań się obijać.
Dobrze ci radzę.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Pewnie. Miło się z tobą gadało.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Jasne, czemu nie?
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Tak, pewnie. Miło się z tobą gadało.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Co o tym myślisz, mistrzu areny?
Ciebie to nie obchodzi.
Szukam pracy.
Naprawdę myślisz, że...
Mnie to nie przeszkadza.
Świetnie, mam coś dla ciebie. Moi ludzie są zbyt głupi, aby się tym zająć.
Dobrze ci radzę, słuchaj.
Ostatnio w okolicy pojawiło się stado wygłodniałych wilków.
Lepiej zważaj na słowa.
Zakradają się nocą do zagrody i pożerają zwierzęta.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Sporo bym zapłacił, gdybyś się ich dla mnie pozbył.
Zająłem się wilkami.
Ja ci chcę opowiedzieć, to ta sama stara śpiewność.
Więc mogę się już przestać martwić?
Na to wygląda.
Nareszcie trochę spokoju. Dobra
Nic
Gdyby to było takie
robota.
wielkiego się raczej
łatwe.
Oto twoja nagroda.
nie wydarzy.
Nie słuchałem nie chcę tego słyszeć.
Chyba nie. Wiem, człowieku, wiem.
Tylko przestań się obwijać.
No to mamy problem.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Powinien był wiedzieć.
Jasne, czemu nie?
Pewnego dnia robi się coraz gorzej.
Poczekam i popatrzę. Chwilkę się zrelaksuję. Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Tylko czego nam trzeba. Wątpię, czy masz rację.
Przestań. I tak jest już źle. Cóż, no to mamy problem. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Jasne, wszystko tak nie może być. Się raczej nie wydarzy.
Przestań. I tak jest już źle.
Niektóre rzeczy nigdy się nie Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Gdyby to było takie łatwe.
Tylko czego nam trzeba.
W końcu i tak wątpię, czy masz rację. Ciebie to nie obchodzi.
Pewnego dnia to wszystko się skończy. Chyba nie chcę tego słyszeć.
Wątpię, czy masz rację. Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Lepiej zważaj na słowa.
Żartujesz sobie?
Gdyby to było takie łatwe.
Mm, może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Powinien był wiedzieć.
Dobrze ci radzę. Jasne, czemu nie?
Pomyśl o tym. Powinien był wiedzieć.
Tylko przestań się obijać.
Wątpię, czy masz rację.
Gdyby to było takie łatwe.
Pomyślę na problemu.
Wszystko jest możliwe.
Dobrze ci radzę.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Żartujesz sobie? Lepiej się nie wtrącaj.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Pomyśl o tym.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Gdyby to było takie łatwe, tylko przestań się obijać.
Wszystko jest możliwe.
Powinien był wiedzieć.
Żartujesz sobie?
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Dobrze ci radzę. Ciebie to nie obchodzi.
Wiem, człowieku, wiem.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Lepiej się nie wtrącaj.
O co chodzi?
Wątpię, czy masz rację.
Ty też chcesz podwyżkę?
Jeśli on będzie tak cały Dobrze ci radzę, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Wracaj do pracy.
Wszystko jest możliwe. Obchodzi?
Zwolnij, nie jestem jednym z twoich ludzi.
Gorzej już być nie może.
Więc czego tu chcesz? Jestem zajęty.
Pomyślę o tym.
Jeśli nie będę ostrożny, niewolnicy uciekną, a chłopcy będą tylko udawać zapracowanych.
Lepiej się nie wtrącaj.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Gdyby to było takie łatwe.
Niewolnicy uciekają z twojej farmy?
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Tak, cholera, możesz się ze mnie nabijać do woli.
Ciebie to nie obchodzi.
Nie dość, że ten cały Marik ciągle siedzi mi na
Z tego będzie
Gdyby to było takie łatwe.
karku, to jeszcze moi ludzie się ze mnie nabijają.
Naprawdę myślisz, że...
Lepiej się nie wtrącaj.
Opowiedz mi o Mariku.
Przestań się obijać.
To orkowy najemnik, podobnie jak ja. Marik jest naszym
Powinien był wiedzieć.
Dobrze ci radzę.
przywódcą i siedzi w monterze. Pilnuje, żeby wszyscy pracowali, a nie robili, na co im przyjdzie ochota. Chciałbym wiedzieć, jak
Jakbyśmy nie mieli dość
Lepiej się nie
on to robi.
problemów.
wtrącaj.
Ja nie radzę sobie nawet z tą garstką ludzi na farmie.
Dobrze ci radzę.
Żartujesz sobie?
Powinieneś jakoś zmotywować swoich ludzi, zachęcić ich do pracy.
Pomyślę o tym.
Słuszna uwaga. Jedyną rzeczą, która może ich zmotywować, jest alkohol.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Albo wykończą nas złodzieje zboża, albo ożywieńcy z zamku na wschodzie.
Tylko przestań się obijać.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Dobrze ci radzę.
Chyba potrzebujesz mojej pomocy.
Które problemy?
A niech to.
Naprawdę myślisz, że...
Mam przeczucie, że tego pożałuję. Najpierw pokaż, na co cię stać. Wtedy się zastanowię.
Gdyby to było takie łatwe.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Powinien był wiedzieć. Wątpię, czy masz rację.
Hmm, może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Lepiej zważaj na słowa.
Wszystko jest możliwe.
Robi się coraz gorzej.
Tylko przestań się obijać.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Będzie jeszcze więcej kłopotów.
Wątpię, czy masz rację.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Gdyby to było takie łatwe. Wiem, człowieku, wiem.
Naprawdę myślisz, że...
Może tak.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy. Cóż, no to mamy problem.
Tylko przestań się obijać.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Lepiej zważaj na słowa.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.
Czemu nie? Gorzej już być nie może.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Urwę ci łeb!
Ja ci pokażę!
Ani kroku dalej.
Więc jednak cię dorwałem.
Twoja kolej. Aha!
Żartujesz sobie. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
Powiedziałeś właśnie.
Jeśli teraz je na
Dobrze ci Czemu nie?
Jasne.
Powinien był wiedzieć. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Jakbyśmy nie mieli dość.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Gdyby to było takie łatwe.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów. Lepiej się nie wtrącaj.
Jasne, mimo wszystko tak nie może być.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Gdyby to było takie łatwe.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Naprawdę myślisz, że...
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Zaraz upuszczę ci krwi!
Pomyślę o tym.
Tylko tego nam trzeba.
To nigdy do niczego nie dojdziemy.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Co z buntownikami?
Dobrze ci radzę.
Lepiej zważaj na słowa.
Rojaliści ukrywają się w górach albo kręcą w okolicach Montery.
Gdyby to było takie łatwe.
Buntownicy nie stanowią poważnego zagrożenia.
Pomyślę.
Bardziej mnie martwią złodzieje zboża z północy.
Powinien był wiedzieć.
Przychodzą w nocy i kradną nam sprzed nosa całe worki ziarna.
Lepiej się nie wtrącaj.
Coś mi się zdaje, że pewnego ranka obudzę się z poderżniętym gardłem, a moi
Przestań się obijać.
Wszystko jest możliwe.
ludzie niczego nie zauważą, bo będą odsypiali kolejnego kaca w stogach siana.
Dobrze ci radzę.
Jasne, czemu nie?
Nie musisz się już przejmować złodziejami zboża.
Problemy same się rozwiązują.
Nie mów, że udało ci się ich wypędzić.
Nie żyją.
Z ha, zadziwiające,
To było takie łatwe.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
a to dopiero. Nie chciałbyś pracować dla mnie?
Już to robię.
Ha, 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 to prawda i nie za darmo.
Dobrze ci radzę.
Dostaniesz pieniądze, które były
Ale nadal mi się to nie podoba.
Lepiej zważaj na słowa.
przeznaczone dla moich ludzi. Tylko nie wydaj wszystkiego na gorzałkę.
Jasne, czemu nie? Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Ciebie to nie obchodzi.
Co z tymi skradzionymi workami zboża?
Być.
Zabierz je do Montery razem z tymi, które znajdują się na farmie.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Ci radzę.
Chłopcy na pewno już na nie czekają.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Przestań się obijać.
Wszystko jest możliwe.
Ciebie to nie obchodzi.
Żartujesz sobie? Pomyślę o tym.
Ciebie to nie obchodzi.
Wątpię, czy masz rację.
Powinien był
Dobrze ci radzę.
Lepiej się nie wtrącaj.
wiedzieć.
Gdyby to było takie łatwe.
Przestań się obijać.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Jasne, czemu nie? Niektóre problemy same się rozwiązują.
Gorzej już być nie może.
W końcu wszyscy się poddadzą.
Jasne, czemu nie?
Co do najemników.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Elber ma poważne problemy z utrzymaniem porządku na farmie zboża.
Lepiej się nie wtrącaj.
Hmm. Sądzisz, że powinienem go zastąpić?
Niektóre problemy same się
Ty to powiedziałeś.
No dobrze.
rozwiązują.
Pomyślę o tym. Dobra robota. Tak trzymać.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Jak mam sprawdzić lojalność twoich ludzi?
Nie wiem.
Powinien wiedzieć.
Rozmawiaj z nimi, pracuj dla nich, nawiąż przyjaźnie. Jak to zrobisz,
To nie twoje zmartwienie.
To może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Zrozumiałem. Zobaczę, co się da zrobić.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
Zobaczymy, co się stanie.
Tylko przestań się obijać.
Lepiej zważaj na słowa.
W końcu wszyscy się poddadzą.
Dobrze ci radzę.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Tylko przestań się obijać.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jak będziemy ich tak przyciskać, to zabraknie.
Jasne, czemu nie?
Wiem, człowieku, wiem.
Jasne, czemu nie?
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Gorzej już być nie może.
Lepiej się nie wtrącaj.
Oto twoja pszenica.
No, nareszcie. Masz tu kilka sztuk złota za fatykę.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Oto twoje mleko.
Jesteś naprawdę dobry.
Wiem.
W takim razie oto twoja zapłata.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Przydałoby się dać mu
Gorzej już być nie może.